Mimo że podchodzę do takich tematów sceptycznie, ponieważ według internetu przeżyłem więcej zamachów i w końcu świata niż Charlie Sheen miał w łóżku dziewczyn, to rozwiązywanie z innymi użytkownikami ukrytych symboli sprawia mi wielką frajdę. Tak więc zapraszam do wspólnej zabawy. Kanał Banojxot wzbudza ostatnio sporo kontrowersji. Na jego materiałach powtarzają się flaga Słowacji, data piętnastego czerwca bieżącego roku oraz filmy z zamachów. Przepełnione symbolami pięć filmów przedstawia różne wiadomości. Pierwszy cyfry, które tworzą zdania o tym, że Słowacja jest punktem oraz obrazek z książki, którą macie w opisie. W drugim pojawia się polska flaga oraz kordy przesyłające nas na rondo Solidarności w Lesznie. Oprócz tego pojawiają się cytaty pokroju. Wczoraj to przeszłość, jutro to przyszłość. Dzisiaj to dar i właśnie dlatego nazywamy to teraźniejszością. Trzeci film to zbiór kodów Q R, przenoszący nas na wcześniej znane elementy. Pokazujące się w trakcie maile przedstawiają również zmienioną mapę świata bez kluczowych państw w Europie oraz Forda Transita używanego w Irlandii do zamachów. Niestety najnowsze dwa filmy nie zostały nigdzie przeanalizowane, dlatego liczę na was. Na koniec parę szybkich informacji. Autor kanału podpisuje filmy datą piętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku oraz odpowiada nią na wszystkie komentarze. Jego filmy były banowane na wszelkich serwisach oprócz YouTube. Filmy nie mają włączonych reklam, więc nie mają na celu nabijania pieniędzy. Na koncie Twitter możemy zobaczyć zdjęcia z poprzednich zamachów z podpisaną liczbą ofiar. Jako iż ostatnie zamachy były zapowiadane na Twitterze, postanowiłem o tym również was poinformować. Czekam na wszelkie komentarze i opinie. Pozostało nam czekać dwa tygodnie. Kto wie, może coś... Trzymajcie się, cześć!